Nie trzeba być zapalonym graczem Counter-Strike'a, żeby kojarzyć nazwiska takie jak Taz, Neo, Pasha Biceps, Snax czy Bialy. Dla wielu młodszych fanów e-sportu to może być tylko rozdział w historii, ale dla całej rzeszy polskich kibiców to była złota era, która rozpalała emocje na poziomie reprezentacji narodowej w piłce nożnej. Virtus Pro to nie była tylko drużyna, to był symbol. Symbol wytrwałości, braterstwa i stylu gry, którego nikt inny nie był w stanie podrobić. Ale co tak naprawdę sprawiło, że Polacy pokochali stare Virtus Pro? Cofnijmy się w czasie.
Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Mangrove warte ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz 8,40 na CSGO Skin z kodem CSPolska i w przypadku otrzymania prezentu od razu trafi on do Twojego ekwipunka. Nieźle. To jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeżeli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który Ci się nie podoba, to po prostu wymień go w Exchangerze. Powodzenia!
Wszystko zaczęło się jeszcze przed epoką Virtusów. Zanim polska piątka przywdziała barwy rosyjskiej organizacji, grali razem w barwach Universal Soldiers, EST Gaming i Again. Już wtedy ich skład uchodził za wyjątkowy. Nie tylko przez osiągnięcia, ale przez Team Spirit. Gdy w 2014 roku Virtus Pro przejęło ten skład, polska scena CSGO eksplodowała. Pierwszym poważnym ciosem dla światowej sceny i momentem, który ugruntował ich legendę, był Major w Katowicach 2014. To wtedy Virtusi wygrali turniej w Spodku, pokonując w finale Ninjas in Pyjamas, a cały kraj oszalał. Kibice na żywo, biało-czerwone flagi, Virtus Pro skandowane z trybun. Coś, czego nie widziano wcześniej w esporcie na taką skalę, nie tylko w Polsce. To było coś więcej niż wygrana. To była chwila narodowej dumy. Ale nie chodziło tylko o sukcesy. Chodziło o styl. Styl gry Virtus Pro nazwano Virtus Plow. Kiedy byli na fali, dosłownie rozjeżdżali przeciwników. Ich agresywny, nieprzewidywalny styl gry sprawiał, że każdy mecz był emocjonujący. Dodaj do tego ikoniczne postacie. Pasha Biceps uwielbiany przez publikę, zawsze z humorem i klasą. Taz, lider i generał drużyny. Neo, mistrz taktyki i spokoju. Snax, geniusz sytuacyjny. I Bialy, młoda krew o niesamowitym refleksie. Ludzie pokochali ich nie tylko za to, jak grali, ale za to, kim byli. Autentyczni, lojalni wobec siebie, przez lata niezmienni. Gdy cały świat e-sportu rotował składy co parę miesięcy, Złota Piątka trzymała się razem jak rodzina.
Fani utożsamiali się z nimi, bo byli nasi, grali z serduchem, nie byli nadęci. Często dzielili się swoją codziennością, śmieszkowali, robili live streamy, budowali relacje z fanami. Dla wielu to było coś znacznie głębszego niż tylko oglądanie meczów. To była lojalność i przywiązanie. Niestety, jak każda piękna historia, ta też miała swoje wzloty i upadki. Po latach sukcesów przyszły gorsze momenty. Porażki, konflikty, spadek formy. Drużyna zaczęła się rozpadać. Najpierw odszedł Taz, potem kolejne zmiany, aż cały skład się rozpadł. Ale mimo to coś zostało. Pamięć o wielkich meczach, o klaczach Snaxa, o wywiadach Paszy, o tym, jak Virtusi zrobili z CSGO w Polsce coś większego niż tylko grę. A co robi dziś ta legendarna piątka? Pasha Biceps to najbardziej medialna twarz polskiego e-sportu. Robi streamy, ma własną markę, startuje w triatlonach i aktywnie promuje zdrowy styl życia oraz granie z pasją. Stał się ikoną, inspiracją dla młodych graczy. Neo wciąż jest aktywny w e-sporcie. Pracował jako trener FaZe Clan, teraz związany z projektem Honoris, który współtworzył razem z Tazem. Chce budować nowe pokolenie graczy, przekazywać swoje doświadczenia dalej. Taz, podobnie jak Neo, postawił na rozwój sceny. Honoris miał być nie tylko drużyną, ale też platformą dla polskich talentów. Choć projekt w 2023 roku zakończył działalność, Taz nie zwalnia tempa i dalej działa na rzecz rozwoju młodych. Snax to jedyny z tej piątki, który aktywnie jeszcze gra na profesjonalnej scenie. Miał epizody w międzynarodowych składach. Ostatnio ponownie zachwycił kibiców podczas IEM Dallas 2022, gdzie jako stand-in grał jak za najlepszych lat. Pokazuje, że talent nie rdzewieje. Bijali co jakiś czas wraca do gry, głównie w polskich projektach, ale nie jest już tak aktywny jak kiedyś. Działa bardziej lokalnie, chociaż fani wciąż śledzą jego kroki z nadzieją na kolejny błysk dawnej formy. A dlaczego Polacy wciąż kochają stare Virtus Pro? Bo to nie była tylko drużyna, to była historia pełna emocji, z ludźmi, których naprawdę dało się lubić, z którymi się dorastało, których mecze oglądało się z wypiekami na twarzy. Dali nam powód, by wierzyć, że Polacy mogą być najlepsi na świecie. I przez chwilę naprawdę byli, a takich chwil się nie zapomina.